Środa, dwudziesty ósmy tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu święty Paweł pięknie pokazuje, czym się różnią owoce ciała od owoców ducha. Że to nie jest tak, że wszystko jedno, na co kładziemy nacisk. Jeśli będziemy słuchać naszego ciała, to wtedy owocem będzie nierząd, nieczystość, wyuzdanie, czary, nienawiść, gniew, pogoń za zaszczytami, zazdrość, pijanki, hulatyka, hulanki, tym podobne. Że ciało może nami rządzić, ciało nas może prowadzić do takich właśnie po prostu zachowań. Dlatego, że ciało jest jakoś tak skonstruowane, że ono może się rozbuchać, ono może się po prostu rozswawolić, ono może, może tak nami kierować w tym kierunku, ale może też nami kierować duch. I ci, którzy się kierują duchem, powie święty Paweł, to ich owocem jest miłość, jest radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, łagodność, opanowanie. I tu widać, że to od nas zależy, czy my naprawdę będziemy słuchać Ducha Bożego i w konsekwencji będziemy opanowani, będziemy kochać, będziemy radośni, czy jednak będziemy bardzo inwestować w ciało, czy będziemy słuchać zachcian- zachcianek naszego ciała. Wiadomo, że trzeba ciała słuchać, przecież są takie rzeczy, jak trzeba i spać, trzeba załatwić potrzeby swoje, jak trzeba po prostu, wiadomo, nie można, nie można całkowicie nie słuchać tego ciała. Natomiast kwestia jest pewnego rodzaju, można powiedzieć, balansu czy nacisku, nie? Że jeżeli za bardzo ciało będzie mną rządziło, no to duch będzie bardzo kiepski, nie? Jeżeli duch będzie rządził ciałem, no to wtedy będzie w porządku, bo, bo wiadomo, że będziemy też materią, wiadomo, że, że będziemy z tym ciałem żyć i teraz w tym świecie i, i po śmierci. Chodzi jednak, żeby sobie, chodzi jednak o to, żeby sobie zadać pytanie, czy ja czasem w życiu nie koncentruję się na, na inwestycji w ciało, na słuchaniu tylko ciała, na, na to, żeby moje ciało było, miało to, miało tamto. Zauważcie, że ludzie potem narzekają, na przykład nieraz mówią, a ja się denerwuję, czy ja się gniewam, albo emocje mi tak działają, bo ktoś mnie zdenerwował, bo ktoś się źle zachował. Mało myślimy kategoriami, bo ja niestety tak pozwoliłem swojemu ciału reagować, że potem ono tak reaguje. Nie wychowałem swojego ciała. Że jednak bardzo często zrzucamy na innych nasze zachowania, nasze, nasze emocje negatywne, nasze grzechy, zamiast powiedzieć sobie szczerze, że wiele z nich po prostu wynika z tego, że, że my nie panujemy nad sobą, że my tak naprawdę pozwalamy, żeby ciało panowało nad nami. Postawić na Ducha Świętego, modlić się bardziej do Ducha Świętego, postawić też na rzeczy duchowe, w sensie takim i intelektualne, czy, czy przeżycia duchowe, niekoniecznie nawet religijne, ale żeby, żeby w życiu no, budować też swoją tożsamość na, na sprawach duchowych, nie tylko na tym, żeby jeść, pić, jeść, pić i spać.
Psalmista, psalm dzisiejszy jest psalmem pierwszym i, i psalmista pokazuje, jaki jest ideał, czy jaka jest droga do, do szczęścia człowieka. Szczęśliwy człowiek, Ashre Haish, pierwsze zdanie po, po, po hebrajsku w Księdze Psalmów, to jest jaki? Ashre Haish Asher Lo. Szczęśliwy człowiek, który nie. Szczęśliwy człowiek to jest taki, który nie. Który nie idzie za radą występnych, nie stoi na drodze grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców. Nie, nie, nie. Bardzo ciekawe, że nie zaczyna psalmista od słów, że szczęśliwy człowiek to jest taki, który słucha Słowa Bożego, czy który zasiada nad, rozmyśla nad prawem pańskim dniem i nocą. Nie, on do tego przejdzie później. Natomiast na początku mówi, szczęśliwy człowiek to jest taki, który nie. Tak było na początku w raju, że szczęśliwy byłby człowiek, gdyby powiedział nie, gdyby Ewa powiedziała wężowi nie. Jednak przez to, że nie umiemy mówić nie, wchodzimy w, w, w historię grzechu, wchodzimy w takie uwiązania, że potem nas to boli. Jeśli by ten y, psalmista poszedł za radą występnych, posiedział na drodze z grzesznikami, spędził też w gronie szyderców, to on by kompletnie nie miał czasu na to, żeby rozmyślać nad prawem dniem i nocą. Żeby być szczęśliwym, musisz być asertywny. Żeby być szczęśliwym, musisz umieć powiedzieć nie. I może to też jest odpowiedź na pierwsze czytanie. Żeby być człowiekiem ducha, muszę mówić swojemu ciału nie, nie, nie. Moje ciało jest jak dziecko. Ono domaga się tego, domaga się tego, domaga się tego. Jeżeli nie umiem wychować tego mojego dziecka, jakim jest ciało, jeśli nie umiem mówić nie, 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 to czy ja będę umiał wychowywać swoje własne dzieci? Ewangelia, Ewangelia y, przedstawia te, te, to piętnowanie Jezusa faryzeuszów, ich obłudę. Y, przede wszystkim to, że kładą na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem tych ciężarów nie dotykają. Bardzo mocny zarzut. A ten zarzut jest o tyle niesamowity, że on <laughs> absolutnie do dzisiaj, do dzisiejszego dnia funkcjonuje. Że mówimy wam, żebyście się modlili, często się nie modlimy. Mówimy wam, żebyście pościli, sami nie pościmy. Mówimy, żebyście przekazywali pieniądze na jakieś dzieła charytatywne, sami nie przekazujemy. Mówimy, żebyście się poświęcali, sami się nie poświęcamy. Mówimy, żebyście odpoczywali, nie, nie, nie byli zapracowani, sami, sami nie odpoczywamy. Albo mówimy, żebyście pracowali porządnie, a sami też się jakoś tam obijamy. Bardzo dużo tu mamy na sumieniu księża, pewno biskupi, pewno wszyscy, którzy gdzieś tak, może też nawet rodzice, którzy no, mówią więcej niż czynią. Chodziłoby o to, żeby jednak uczyć słowem, uczyć czynem, uczyć jakimś takim zachowaniem. No jeżeli no ten sportowiec jak, jak biega, to on nie musi wiele tłumaczyć ludziom, że, że warto biegać. Oni widzą, że się dobrze czuje, widzą po prostu, że jest zadowolony z życia, widzą, jak to robi i mogą go naśladować. Od samego gadania ciężko kogoś zachęcić.
Dobry przykład jest szalenie, szalenie ważny i może tu leży w, w, w największej mierze po prostu nasze duszpasterstwo, że nie widać, żebyśmy zachęcali do modlitwy, nasza modlitwa nie zachęca do modlitwy, nasza wiara nie zachęca do wiary, nasze myślenie czy mówienie o Panu Bogu nie zachęca do Pana Boga. To jest największy rachunek sumienia, czy wyrzut sumienia też dla nas, że żeby mówić, po prostu trzeba żyć tym, bo z obfitości serca, z obfitości serca mówią usta. Nie da się okłamać samego siebie. Jeżeli nie będziemy żyć ta, tym, co, tym, co głosimy, kto nam uwierzy? Nikt nam tak naprawdę prędzej czy później nie uwierzy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.